Dawaj jeszcze 4. 3. Super. 2. Nie słyszę piłki. A jest. 9. 10. Dawaj, dawaj.
A dziś przyszłam tylko na trochę, bo jutro mam badanie i do jutra do 19 już nie mogę nic jeść. Przyszłam na trochę i słuchajcie, mam 370 kalorii. Jest zrobione. Pokaż fryz, jaki mama dzisiaj zrobiła. Odwróć się, odwróć się. No, pięknie nam to wyszło. Tak wyrzutów sumienia jeść sałatkę przy żonie, która nie może nic jeść. W ogóle zobacz, jak sałatka wygląda.
Ja nie mogłem, to też jadłeś.
<laughs> Robił moją ulubioną sałatkę z kurczakiem z przepisu babci Uli z pierwszego e-booka. Pyszka.